Dzień dobry. Dzień dobry, nie wiem, czy mnie słychać. Dzień dobry. Dzień dobry, kobiety Molton. Zaczynamy nasz nowy cykl live'ów. Jesteśmy w warszawskim salonie w Sadybie i mam na imię Małgosia. Będę miała przyjemność prowadzenia nowego cyklu live'a, prezentować Wam nowe nowości, które pojawiają się u nas w sprzedaży. Wakacje niestety się skończyły, wracamy do pracy i dlatego w pierwszej kolejności pokażę Wam nowości, które możecie założyć do biura. Zacznę może od stylizacji, którą mam na sobie. Jest to nasza nowość, trzyczęściowy garnitur. Marynarka zapinana jest na guzik, dłuższa. Jest również kamizelka, którą możemy założyć na koszulę, na gołe ciało, tak jak również jako taka baza pod żakiet. Spodnie w tym sezonie mamy krój prosty. To jest, proszę, proste nogawki. Kolejną świeżutką nowością, którą chcę pokazać, jest nasza nowość w tym sezonie. Buty. Są to buty czarne, z tkaniny z elastanem. Na słupku bardzo stabilne są i wygodne. Proszę. Stworzyliśmy je właśnie z myślą do noszenia do pracy. Następna nowość nasza z garniturów. Marynarka dwurzędowa, lekko taliowana. Tak? Piękny kolor, który mogłabym powiedzieć, że to jest taka winna czerwień. Do tego, tak jak szare, również mamy spodnie o prostym kroju w kant. Z tego samego setu jest sukienka. Prosta, klasyczna, rękaw 3/4, idealnie pasująca na office, jak również na wyjście po pracy.
Wszystko zależy od dodatków. Tak? To też jest taka alternatywa dla małej czarnej. Następny garnitur kamelowy, dłuższy, z guzikiem, zapinany na jeden guzik, to bym powiedziała. Na jeden guzik. Spodnie, tym razem spodnie mają krój cygaretek. Są zwężane, lekko zwężane ku dołowi. Co do żakietów, w propozycji mamy topy na ramionczka. Tak, wiem, że je kochacie. Mamy je w różnych kolorach. Co sezon, tylko zmieniają się kolory. W tym sezonie naszą nowością pod marynarki są bluzki satynowe z krótszym rękawkiem. Szczególnie polubią je panie, które wolą zakryć ramiona. Tak? Są w różnych kolorach. I jeszcze jedna propozycja dla pań, które wolą żakiet ze spódnicą. Nasza propozycja żakietu ze stójką na suwak. O. Do żakietu proponujemy spódnicę w dwóch fasonach. Pierwszy fason. Pierwszy, to nie, to może to najpierw pokażę. Pierwsza klasyczna, ołówkowa z podwyższonym stanem. Druga specjalnie na Waszą prośbę. Dłuższa. Też o prostym kroju, długości midi. Widać. Jeszcze może wspomnę, że jest to tkanina z domieszką wełny. Co oprócz garniturów do pracy? Dzianina i komplety dzianinowe, które przez ostatnie sezony zdobyły Waszą sympatię. W tym sezonie zatem również ich u nas nie zabraknie. Dzianiny też są fajne. I nasza propozycja. Dzianinowy komplet, które właśnie kardigan ze spódnicą. Komplet jest w kolorze ecru z delikatną złotą nitką. Tak jak widać.
Można wykorzystać go też do różnych stylizacji. Spódnica prosta, midi. Oprócz koloru ecru, komplet mamy też w czarnej wersji kolorystycznej. Z naszych nowości dzianinowych mamy swetry o ażurowym splocie. Są to swetry wełniane z domieszką moheru. Bardzo miękkie i przyjemne w dotyku. Tak, jeszcze jest drugi kolor, różowy. Można je wykorzystać ze spodniami do stylizacji, do garniturów i stworzyć look do pracy. Nie mogę się Wam oprzeć, by pokazać Wam dzisiaj nową sukienkę. Jest to sukienka w gumkę. Tak? Jest, patrzę, tutaj pokażę. Mamy je w dwóch opcjach kolorystycznych. Jest gumka, mamy też pasek, rozkloszowana, długa, rękaw też dłuższy, mankiet bardzo ładnie wykończony. I oczywiście są kieszenie, które lubicie. I jeszcze coś, takie nasze dwie perełki chciałabym pokazać, które zostawiłam na koniec. Okrycia na wczesną jesień. Coś dla fanek, najpierw coś dla fanek płaszcza, trencza, ale wykonanego ze skóry jagnięcej. Skóra bardzo miękka, przyjemna, lekka. I co mogę jeszcze powiedzieć? Myślę, że jak założycie, to się w nim zakochacie. I jeszcze druga taka nasza perełka. Płaszcz o oryginalnym fasonie, wykonany w 100% z wełny typu double face, z dłuższym włosiem. Nie wiem, czy tu widać. Jest też bardzo miękki.
O fasonie oversize. Świetnie pasuje do swetrów, golfów. Ma też również właśnie szeroki rękaw, bardzo wygodny. Można go nosić na różne sposoby. Nie zapinając, tak, na luźno, jak kardigan, bądź można zawiązać, jest pasek i wtedy będzie trochę inaczej wyglądał w ten sposób. Bardzo fajnie. I to wszystko z nowości, co przygotowałam dla Was dzisiaj. Oczywiście to jest tylko fragment naszej kolekcji. Nowości, których jest już w sprzedaży dużo więcej, możecie obejrzeć. Sezon dopiero się zaczął. Jeżeli macie pytania co do kolekcji, którą zaprezentowałam i do produktów, możecie pisać w komentarzach pod wideo. Dziękuję wszystkim za obecność na naszym pierwszym live'ie. Mamy nadzieję, że nowy cykl spodobał Wam się i będę z Wami spotykać się w piątki co tydzień. Następny odcinek właśnie już za tydzień. Zapraszam. To był mój pierwszy debiut i mam nadzieję, że był udany. Do zobaczenia za tydzień.